Ile my tych ostatnio robotów testujemy? Patrzcie, kolejnego mam w ręce, kolejny chce mi mieszkanie posprzątać. Zobaczymy, czy sobie poradzi. A przy okazji, czy ktoś kiedykolwiek zastanawia się, czemu ludzie, którzy projektują roboty ręczne, wzorowali się nie na snajperkach? Czy to jest jakieś powiązanie? Nie wiem. Ale wiem na pewno, że dzisiaj dla Was zrecenzuję Proscenic P11. Zapraszam. Jak się zapewne domyślacie, większość sprzętów tak naprawdę dostajemy od producentów. Co prawda możemy, czy tam mamy pełną tutaj niezależność i no cóż, producent sam trochę decyduje, posyłając nam sprzęt, czy wysyła nam sprzęt dobry, który się obroni w swojej recenzji, czy nie. No i oczywiście są osoby, które za tymi producentami stoją. Więc mamy różne osoby i mamy Oliwkę. Oliwię, która jest z właśnie firmy Proscenic, która jest jedyna w swoim rodzaju. I tutaj mamy Endless Love for Family. A ja ten film dedykuję Oliwii i mówię Endless Love for Olivia from Proscenic. I ta recenzja tego odkurzacza jest jej dedykowana, bo no takie osoby faktycznie fajnie promują świat smart home. I przy okazji mamy wiele różnego rodzaju konkursów z Proscenikiem. To tyle lokowania stricte producenta, a teraz już idziemy do konkretów i omawiamy tego tutaj robota odkurzającego, którego trzymam w ręce. Zaczynamy od wyglądu, bo wygląd jest ważny, wygląd jest istotny. Jeżeli chodzi o kolor, no to tutaj mamy odcienie szarości i chyba mi się to bardziej podoba niż jak producent z jakimiś mega jaskrawymi kolorami szaleje. Ja wolę chyba bardziej stonowane w tego typu urządzeniach. Jeżeli chodzi o samą budowę robota odkurzającego ręcznego, to tutaj nie mamy do czynienia z jakimś wielką rewolucją. Tutaj mamy główną szczotkę, ale do niej przejdę, jak będę przechodził przez poszczególne szczotki, też ją trochę więcej opowiem o niej. Tutaj mamy samą główną część robota, czyli jego silnik. Gdy ja sobie odczepię główną rurę i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, to tak, jak zawsze, trochę w formie pistoleta, ale to się po prostu sprawdza, jest wygodne, więc każdy w to idzie i ok. Jeżeli chodzi o baterię, to mamy ciekawie ją wyciąganą, bo ona jest w tym miejscu, trochę jak magazynek po prostu. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Co jest dużą zaletą zapewne Proscenica, możecie sobie tę baterię dokupić samodzielnie. A poza samym robotem, dzięki czemu, jeżeli na przykład stwierdzicie, że potrzebujecie dwóch baterii, żeby nie przerywać odkurzania, to taka opcja jest, ale raczej nie jest potrzebny, bo on bardzo długo działa. O tym będzie w sekcji związanej z codziennym działaniem. Jeśli jeszcze chodzi o budowę, tutaj mamy główny bęben, do którego dostają się nieczystości, które po prostu sobie sprzątamy.
W ten sposób otwieramy go i wysypujemy. A w innych modelach często to jest blokowane i trzeba to wszystko odblokowywać. Zdecydowanie wolę, gdy to wygląda w ten sposób i mogę go sobie wygodnie opróżnić. Oczywiście sam główny pojemnik też możemy wyciągnąć. Ja go w tym momencie wyciągnąłem. Tu znajduje się filtr, który mogę sobie również wyciągnąć z całości. No i reszta tego pojemnika, dzięki czemu możemy go sobie dokładnie wyczyścić. Pamiętajmy o tym, żeby dobrze go ułożyć, gdy go będziemy ponownie składać, żeby to nam się tutaj zgadzało, żeby to powietrze uciekało. Teraz przejdźmy do poszczególnych elementów związanych z Proscenikiem, poszczególnych szczotek i opowiem Wam, dlaczego on jest trochę wyjątkowy. Teraz przejdziemy do końcówek. Zacznijmy od szczotki głównej. Tak jak widzicie, Proscenic przygotował taką samą szczotkę jak wszyscy inni producenci. Jest ok, nic nowego, ale sprawdza się, więc wszystko jest w porządku. A tu nagle niespodzianka, bo jest to chyba jedyny ręczny robot odkurzający, który posiada nakładkę mopującą. Tak jak widzicie, on posiada specjalną szmatkę, przez którą przecieka woda. Mamy tutaj pojemnik na wodę. Tutaj ją wlewamy i nakładamy. Zresztą bardzo fajnie, szybko to wskakuje. Jak widzicie, nie tylko odkurzamy, ale możemy również mopować. Czegoś takiego żaden inny z tych wszystkich dotychczasowych robotów odkurzających ręcznych, które mieliśmy, nie posiadał. I to jest moim zdaniem gigantyczna zaleta Proscenika. A poza tym, co znajdziemy w zestawie, turboszczotkę do mebli, czyli do wszelkiego rodzaju sofy, łóżka czy czegoś takiego, czegoś miękkiego. Nie jeździmy tym po podłodze. Mamy końcówkę, dzięki której dostaniemy się do węższych miejsc, albo na przykład dzięki której pozbędziemy się pajęczyn. Mamy taką szczotkę, która też jest dobra do mebli. Mamy również uchwyt ścienny, uwaga, z ładowarką, czyli tutaj podpinamy kabel, dzięki któremu robot się ładuje. A montujemy go w prosty sposób, czyli tak jak mamy robota tutaj, proszę, on będzie w ten sposób wisiał na ścianie, gdziekolwiek go sobie powiesimy. Przejdźmy teraz do tego, jak on działa na co dzień. Proscenic zdecydował się na innowacje i chwała im za to, bo dzięki temu mamy do czynienia z ciekawym robotem, który jest inny niż wszystkie. Zacznijmy od tego, co już Wam powiedziałem wcześniej, czyli ma nakładkę mopującą. Żaden inny z tych, które testowaliśmy, tego nie miał.
Może jakiś inny, który nie testowaliśmy, to ma, ale te, które mieliśmy w rękach, nie. Więc to jest jego zdecydowany plus. Kolejna rzecz to jest inteligencja. Ten robot odkurzający ręczny, pomimo że teoretycznie nie ma żadnej inteligencji, to mimo wszystko zmieniał automatycznie ciąg w zależności od tego, czy znajdował się na dywanie, czy na podłodze. To było realnie odczuwalne i to jest też jakby kolejna jego zdecydowana zaleta. Poza tym jest on dosyć zwinny. Jesteśmy w stanie się dostać w różnego rodzaju zakamarki. Nie jest najlżejszy. To mu trzeba przyznać. Jeżeli chodzi o wagę, to nie jest najlżejszy robot, z jakim mieliśmy do czynienia. Trochę się trzeba namachać. A jeżeli chodzi o głośność, to na najwyższym trybie jest naprawdę głośny. Ja go teraz odpalę i Wam trochę pokażę. Więc tak jak widzicie, robot jest stosunkowo głośny, ale no posiada kilka tych rzeczy związanych z innowacjami. Z takich rzeczy już nieinnowacyjnych, na pewno fajne jest to jego opróżnianie, że jest po prostu proste i nie musimy tutaj się nad tym super zastanawiać. Poza tym on jest wydajny. Bez problemu radził sobie z powierzchnią 180 m2, co mi się wydaje, że jest dużo jak na tego robota. Oczywiście możemy do niego dokupić kolejną baterię, ale pytanie, czy potrzebujemy realnie. Jeżeli sobie radzi z tak dużą powierzchnią, to czy faktycznie chcecie, nie wiem, 1000 m2 robotem odkurzać takim? Podejrzewam, że jak ktoś ma 1000 m2, to ma takich robotów, nie wiem, kilka. Dajmy na to. Jeszcze tylko jako ciekawostka, to ten robot posiada końcówkę dla zwierząt. Jakkolwiek to zabrzmi, to posiada końcówkę, dzięki której możemy go wykorzystać przy naszych zwierzakach, ale nie testowaliśmy, więc nie wiemy, jakby się to sprawdziło. Nie wiem też, jakby zwierzę zareagowało na tak głośny odgłos. Przeważnie zwierzaki się boją odkurzaczy, ale no nie wiem, no jest coś takiego, więc Wam o tym wspominam. Podsumowując, Proscenic stworzył innowacyjnego robota. Stworzył robota innego niż wszystkie i ja to lubię. A czy ten robot ma minusy? No ma, tak jak Wam wspominałem, jest dosyć głośny, no, nie jest lekki. Nie wiem, czy on jest ciężki, to byłoby chyba aż zanadto powiedziane, ale nie jest super lekki. Ale te jego innowacje sprawiają, że możemy pomyśleć o tym, że te roboty mogą się rozwijać, mogą wymyślać coś nowego i to nie musi być kopiuj, wklej z innych producentów, więc tutaj gigantyczny plus dla Proscenica P11. A ja Was oczywiście zapraszam do obejrzenia naszych pozostałych recenzji robotów odkurzających ręcznych. Jeżeli aktualnie jesteście w trakcie poszukiwania jakiegoś, to SmartMe podpowie Wam, który z nich wybrać na podstawie naszych recenzji. Więc dzięki wielkie i klikamy w którykolwiek z tych filmów, które tutaj się pojawią. Może akurat to będzie właśnie robot ręczny odkurzający.